Koło mego ogródecka, koło mego ogródecka zakwitała jabłonecka.
Witamy w Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Zapraszamy do naszego muzeum. Dzisiaj jest Noc Muzeów. Mamy tutaj sporo atrakcji. Można z latarkami przejść się po ekspozycji, poczuć się trochę jak Maria i Piotr Curie, którzy wieczorami przyjeżdżali do swojego laboratorium, żeby zobaczyć, jak świecą ich substancje zawierające rad.
I przychodził całą wiosnę, i przychodził całą wiosnę.
I przychodził całą wiosnę.
Ja jestem bardzo <laughs> zaaferowana tą tablicą czarną, która stoi w tamtym pokoju. Część obliczeniowa dla mnie jako osoby z umysłem ścisłym była taka najbardziej <laughs> aferująca.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, że mogłyśmy tutaj przyjść.
A dlaczego interesujecie się Marią?
Ja ogólnie wcześniej się nią interesowałam i czytałam też o niej książki.
Zaciekawiło mnie to, że odkryła polon i rad.
Dzisiaj mamy premierę saloniku. To jest salonik państwa Skłodowskich Curie. Po tej stronie przedstawiamy meble i obrazy, rzeźby, przedmioty, które rzeczywiście znajdowały się w mieszkaniu państwa Skłodowskich, a dokładnie w mieszkaniu Józefa Skłodowskiego, najstarszego brata Marii Skłodowskiej-Curie. On mieszkał na Placu Trzech Krzyży i tam przechowywał swoje pamiątki i pamiątki rodziny, ponieważ jako najstarszy dziedziczył większość z takich rzeczy, które jeszcze pamiętały malutką Manię albo jak ją na początku nazywano Anciupecio. Takim przykładem jest ten stół marmurowy, szachowy. Jest to stolik, który sprowadzono specjalnie z Włoch i to jeszcze na prośbę mamy Marii Skłodowskiej-Curie. Wiemy z książki Ewy Curie, że stolik ten pochodzi z Palermo.
Maria Skłodowska, słucham. Opowiedz nam o Stanisławie Auguście.
Stanisław August Poniatowski został obrany królem w roku 1764. Był inteligentny, wykształcony i bardzo kulturalny. Opiekował się artystami i pisarzami. Niestety brak mu było siły charakteru. W granatowym mundurku szkolnym z sztywnej wełny, w nakrochmalonym białym kołnierzyku. To dziewczątko dziesięcioletnie wydaje się niemal krępe i zgarbione. A gdzież się podziały jej dawne jeszcze z czasów, gdy ją zwano Anciu Pecio, krótkie jasne loki, zawsze rozwichrzone? Jakże zeszpecił, zbanalizował tę pełną wyrazu twarzyczkę ciasno spleciony warkoczyk, który mocno w tył ściąga włosy za malutkie uszka.
W tej części ekspozycji przypominamy wydarzenie sprzed 100 lat, a mianowicie pierwszą amerykańską podróż Marii Curie. W tych oto gablotach prezentujemy kilka eksponatów związanych właśnie z tą podróżą, która równo 100 lat temu w maju i czerwcu 21 roku miała miejsce. Prezentujemy zarówno czasopisma, które zapowiadają bądź są pokłosiem owej podróży, jak i fotografie z epoki prezentujące Marię i osobę, bez której ta podróż prawdopodobnie nie doszłaby do skutku.
101 lat temu zaczęła się produkcja w Warszawie jednego z najsłynniejszych leków II Rzeczypospolitej, czyli słynnego proszku z kogutkiem. On był wcześniej produkowany w Płocku, a Adolf Gąsecki, twórca receptury, przeniósł się potem do Warszawy i właśnie od 1920 roku tutaj robił kogutka, tak można powiedzieć. Czyli jest to miejsce nie tylko znane z tego, że urodziła się tutaj nasza podwójna noblistka, ale też z tej substancji. Skład był prosty.
Ja jestem pierwszy raz tutaj w muzeum i naprawdę dużo ciekawych rzeczy można się dowiedzieć na temat właśnie życia pani Marii Curie Skłodowskiej. Dużo takich niuansów, które jeszcze w życiu nie słyszałem.
Była taką po prostu pierwszą kobietą, która przecierała takie szlaki w nauce. No i osiągnęła jednak niesamowite rzeczy. Na pewno była taka dociekliwa, że jeśli coś się na przykład nie zgadzało w jej obliczeniach czy coś, to po prostu dążyła do celu, żeby po prostu znaleźć to, co się nie zgadza. Na pewno była uparta, bo jednak mimo wielu przeciwności dała radę i osiągnęła wielkie rzeczy. I też była niesłychanie skromna.
Ja tak teraz <laughs> czuję taką więź, że rzeczywiście to jest taki wzór godny do naśladowania.